Witam, porównam, jak świecą te dwie czołówki Sofirn H S dwadzieścia jeden i Wurkkos H D piętnaście. Zanim zrobi się ciemno, powiem kilka zdań. Wurkkos waży sto szesnaście gram z baterią, Sofirn sto trzydzieści cztery gramy. Wurkkos ma magnes w dupce, Sofirn nie ma. Obydwie latarki mają czerwone światło, tak jak widać już świecą. Eee, tak. I jak wiadomo, czerwone światło nie przyciąga owadów w nocy. E, tryby świecenia Wurkkos wybiera się tym przyciskiem. W Sofirnie pokrętłem, a przyciskiem zmienia się jasność świecenia. Co ciekawe, jest tutaj czujnik na podczerwień i można go z-, można tak zmieniać poziom świecenia. Mm, co tu jeszcze? E, może Wam pokażę teraz opaski tych latarek. W końcu są to czołówki. E, w Sofirnie jest plastikowa. Plastikowy uchwyt. Bardzo łatwo się wciska, już siedzi. E, w Wurkkosie jest gumowy uchwyt. Tutaj już jest, e, trudniej wsadzić, nie będę kombinował teraz jedną ręką, ponieważ w drugiej mam telefon. Ale też jest fajny uchwyt, spełnia swoje przeznaczenie. E, cenowo obie latarki kosztują podobnie, można je już kupić za sto złotych na AliExpress. Mm, jeszcze z takich ciekawostek, e, w Wurkkosie można zmienić długość latarki. S-, są dwie obudowy w opakowaniu. Można zrobić, że latarka będzie po prostu krótsza. O, oczywiście z, z krótszą baterią. Mm, no i czekamy, aż zrobi się ciemno. Poproszę o noc. I czerwone światło Wurkkos oraz Sofirn. Dziękuję. I tak świeci Wurkkos. Chwileczkę włączę tryb turbo. Ogólnie świeci bardzo ładnie. I zobaczymy to samo w wykonaniu latarki Sofirn. No, Sofirn świeci wyraźniej. W dodatku tutaj mamy dodatkowe tryby, e, dalekiego światła. Chwileczkę. O, teraz świeci dalej. Nie jest tak rozproszone światło.
I jest jeszcze trzeci tryb, który świeci i zarówno daleko, i szeroko. O, i to jest ten tryb właśnie. Czyli taka latareczka tak troszkę bardziej uniwersalna. Jest po prostu świetna moim, moim zdaniem. I to by było na tyle. Dzięki.